W poprzednim odcinku dostaliśmy itemy od jednego z graczy. Od tej samej osoby dostaliśmy miecz, kilof, no i łuk. No i ten miecz pozwolił mi ocalić się przed mini zombiakami, które mogłem wyrzucać knockbackiem. Następnie podczas sobie spacerowania po świecie znalazłem pillagerów, którzy pozwolili mi uruchomić najazd w mojej przecudownej wiosce, której znalazłem pod komendą ukośnik R T P. W międzyczasie skraftowałem skrzynkę, no i odłożyłem itemy, które nie były mi potrzebne do walki. Przepaliłem sobie również jedzenie i ruszyłem, aby pokonać raid. Nie obyłoby się bez drobnych komplikacji, no i ten wielki byk, byczunio, który mnie właśnie najeżdżał też również z innymi pillagerami, teleportował się prawdopodobnie przez moje połączenie, ale na szczęście udało mi się wejść na dach i go łatwo zabić. Po skończeniu najazdu dostałem efekt bohatera wioski, który mi się na nic nie przydał, ponieważ no, mój villager jest bezrobotny. No ale przejdźmy do faktycznej części odcinka. Coś się również zmieniło. Osobisty Pikachu dał nam itemy, które macie teraz tutaj na liście. No i Bloom Fire zero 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 też nam dała itemy, które też macie tutaj na liście. Dziękuję bardzo, jesteście wspaniali. No a teraz idziemy robić farmę jedzenia, ponieważ brakuje nam jedzenia. Stwierdziłem, że przed zrobieniem farmy jedzenia pójdę sobie do jaskini i pozbieram potrzebne mi minerały i materiały. No i sobie pobiegam, popatrzę, gdzie są drzewa. Dobra, mamy już drzewa i sobie tutaj zetniemy parę, żeby mieć do cave'a. Postanowiłem sobie wtedy, że pójdę w inną stronę, ponieważ nie mogłem nic znaleźć ciekawego po tamtej części mapy. Po paru minutach szukania w końcu znalazłem to, na co bardzo długo czekałem, czyli normalna jaskinia, w której będę mógł pozyskać itemy. No dobra, czyli chyba trzeba tam zejść, tylko trzeba uważać na te wszystkie moby, co tam są, na lagi. Jeżeli chodzi o lagi, to miałem na myśli te, które dzisiaj były związane z tym, że niektórzy gracze mieli problem z pingiem. Prawdopodobnie to jest przez hosting bądź jakiś plugin. To z- zaczynamy... Nie chcę twojego klocka trawy, ok? Wracając, zaczynamy tutaj. Jest, ty się nie zabij. No i daj, daj mi dokończyć w ogóle. Nikt, żaden mobek mi nie chce dać dokończyć. Zaczynamy czystkę. Idę na żelazo. I to był moment, który mnie wkurzył chyba najbardziej. No i byłem daleko od domu, więc nawet nie próbowałem yy, iść po tej itemy. No ale wtedy zjawił się on. No i właśnie mamy teleport. Yy, mam nadzieję, że ten gracz mnie uchroni przed tym, żebym nie rozjebał komputera. Po tym jak się wyjebałem ze wszystkim, co miałem. Dostanę.
Chuj, nie podniosę tego. Nie do podniesienia to jest. O, dwadzieścia dziewięć diamentów. Także dziękuję na uspokojenie. Dziękuję. Po tym jakże bardzo emocjonującym momencie poszedłem sobie się zrelaksować i zrobić sobie farmę pszenicy, farmę jedzenia. No ale nie wszystko poszło po mojej myśli. No i nagranie z całego procesu tworzenia nie wyszło. No ale macie tutaj mini przebitkę już finalnego efektu. Tu ja dumny z tego, że pomimo wszystkich lagów udało mi się zrobić to, co miałem zrobić. Dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Bye.